To za mną, co widzicie, moi drodzy, to nie jest biała kapusta, ale to jest tragiczny przypadek pola rzepaczanego, który po prostu został potraktowany chlomazonem. Jeszcze nigdy w Polsce nikt niestety nie analizował takiego tematu. Jak uratować taką plantację, żeby nie musieć tego orać? Co dać, w jaki sposób i na jaki plon możemy liczyć? O tym wszystkim pierwszy raz w swoim życiu powiem Wam w niedzielę na portalu na hektarwiedzy.pl. A więc przypadki i błędy w rolnictwie. Jak uratować plantację rzepaku po chlomazonie zastosowanym dolistnie. Kłaniam się nisko i zapraszam Was już dzisiaj na mój niedzielny wykład. Pierwszy w mojej historii dotyczącej takiego trudnego przypadku. Moi drodzy, temat, którym chciałbym się dzisiaj z Wami podzielić, temat, który jest z punktu rolniczego, jak zawsze dla nas bardzo ważny, to temat, który w ostatnim czasie jest zamiatany pod dywan, jest trochę ukrywany, żeby jak najmniej zainteresowanych nim Polaków, zwłaszcza rolników, się dowiedziało. Na pewno znacie historię słynnych w Polsce brytyjskich dzierżawców ziemi, a więc całej tej strukturze gospodarstw topfarms. Dla tych, którzy nie wiedzą, o co chodzi, w dużym uproszczeniu dodam, że to są informacje, które ja posiadam. Zakładam, że są prawdziwe, zdobywane z wielu miejsc. W Polsce wiele lat temu do naszego kraju, do Polski, może tak powiem, przyszedł kapitał, jeżeli dobrze pamiętam, był to kapitał brytyjski i on po prostu zaczął w Polsce dzierżawić ogromne połacie ziemi. Na tyle ogromne, że gdybyśmy przeanalizowali, macie link do tego materiału w opisie do filmu, kto w Polsce bierze największą ilość dopłat obszarowych, to powiedziałbym, że to nie są polscy rolnicy, tylko największe gospodarstwo pod kątem ilości pobranych dopłat to jest właśnie gospodarstwo topfarms z Wielkopolski. Dodam tylko, że tych gospodarstw w Polsce jest kilka, one są w różny sposób podzielone, natomiast gdybyśmy wszystkie razem scalili, to wyjdzie nam astronomiczna ilość hektarów należąca nie do polskiego kapitału. I oczywiście możemy mówić różne rzeczy, że przecież jest wolny rynek, że to, że tamto. Oczywiście, moi drodzy, zgadza się, tylko teraz dlaczego ja ten temat poruszam? Dlatego, że uważam, że przez ostatnie lata w Polsce, przez ostatnie naście lat dokonała się bardzo duża zmiana. Polskie rolnictwo się zmieniło, stało się tak naprawdę rolnictwem nowoczesnym, coraz lepiej zarządzanym. I mamy dzisiaj taką sytuację, gdzie w Polsce z jednej strony wokół tej historii z gospodarstwem topfarms no mamy taki trochę hejt, taki trochę niesmak, bo Tej strukturze udziałowej, tej organizacji, czy też temu funduszowi w Polsce kończą się umowy dzierżawy. Gdybyście dowiedzieli się, na jakich warunkach była ta dzierżawa, to byście byli przerażeni, bo nawet ja jestem się tym przerażony, ale ktoś to kiedyś klepnął. Dziwne, że ktoś za to nie beknął, no ale cóż, stało się. Te długoletnie umowy dzierżawy, one w Polsce trwały i na tej dzierżawie, na polskiej ziemi, w polskich warunkach dorabiał się kapitał niepolski. Nic mi do tego, ale w tym momencie ważne jest dla nas jedno. Te umowy dzierżaw się kończą. I w tym momencie czemu ten temat jest istotny? Bo w wyniku zakończenia umów dzierżaw jest ogromna szansa na to, że polscy rolnicy, że polski kapitał, ale mówię polscy rolnicy z okolic, wokół których są rozlokowane pola dzierżawione przez Top Farms, tak naprawdę nie oszukujmy się, mamy szansę tą ziemię pozyskać dla polskich rolników. Nie chcę już mówić tutaj na zasadach, czy to będzie dzierżawa, czy to będzie zakup, ale jest taka szansa. I czemu ten temat właśnie teraz ja poruszam? Dlatego, że moi drodzy, doskonale wiecie, że staram się, chociaż ciężko być w Polsce patriotą, ale staram się mieć takie podejście i uważam, że w czasach niepewności gospodarczej, w czasach, gdzie tak naprawdę zobaczcie, jak często w sieci straszy się nas pustymi półkami w sklepach, bezpieczeństwo żywnościowe staje się mieć jako slogan coraz ważniejsze znaczenie. Już nie można być idiotą i frajerem i mówić, że Polak nie musi wyprodukować, bo jak nie Polak, to zrobi to Brytyjczyk, Niemiec, Francuz czy jeszcze ktoś inny, może nawet zza oceanu. Dzisiaj bardzo mądrzy ludzie w Polsce, zajmujący się sprawami gospodarczymi, sprawami tak naprawdę geopolitycznymi, doskonale słusznie potwierdzają, że przestajmy być frajerami i mówić, że wszystko jest dane nam na zawsze. Żywność też nie jest nam dana na zawsze. To, że nam jej nie brakowało przez lata, to nie znaczy, że nam jej za chwilę nie zabraknie. I teraz im więcej gruntów jest we władaniu polskich rolników, tym lepiej. Mówię teraz o gruntach na terenie naszego kraju. Notabene dodam tylko, że nigdy nie słyszałem o tym, żeby polski kapitał dzierżawił na śmiesznych warunkach finansowych w Niemczech czy w Wielkiej Brytanii tysiące hektarów. Jeżeli wiecie o tym, to sprostujcie mnie i tutaj dopiszcie w komentarzach, ale z tego co mi wiadomo, to taka sytuacja nie miała miejsca. Obstawiam nawet, żeby na to nie pozwolono, bo byłyby dziwne przypadki i sytuacje, gdzie ktoś by być może coś zablokował. Czemu to jest takie ważne, moi drodzy? Po pierwsze dlatego, że jest szansa, że polska ziemia wróci do polskich rolników. Za czym zawsze będę, bo to jest Polska. Po drugie, dlatego, że ta dzierżawa była na śmiesznych warunkach i uważam, że ona była ze szkodą dla Skarbu Państwa. Po trzecie, uważam, że nasze rolnictwo, nasi rolnicy, jesteśmy już na tyle zorganizowani, że nie musimy się nikogo wstydzić i nas też jest stać na to, żebyśmy zarządzali różnymi większymi połaciami ziemi.
I ta ziemia nie będzie leżała, nie będzie odłogowana, ona też będzie dawała zyski, a ci rolnicy będą płacili podatki. Jeżeli to będzie dzierżawa, to będą pewnie ona na pewno, <laughs> nawet nie pewno, na pewno będzie wyższa niż to robił kapitał zagraniczny. Ale jest jeszcze jeden aspekt, o którym na razie nie chcę mówić, a tylko wspomnę. Mamy obecnie stan, w którym rozpoczęła się twarda i dość trudna dyskusja o budowie całego kompleksu wszystkich inwestycji związanych z Centralnym Portem Komunikacyjnym. Przypomnę, że jest to temat trudny, bo z jednej strony musimy wyważyć rozwój kraju, gdzie jest to na pewno jakaś szansa dla nas na import, na eksport i tu można by rzeczywiście powiedzieć, że w długiej perspektywie, gdybyśmy tego nie skopali, to miałoby to sens. Ale z drugiej strony mamy też rolników, których się będzie wywłaszczać, którym się będzie proponować różne rekompensaty za to, że się usuną z gruntu, że odejdą z terenu, że zostawią siedlisko, że przetną im grunty i tak dalej. I teraz pomyślałem sobie, czy tylko ja i część z Państwa wie, że można by pogodzić te dwa problemy? Zobaczcie, czy bardzo głupim pomysłem jest jako jedną z propozycji dla osób, którym wyjdzie się wynieść, wysiedlić, przemieścić, przeprowadzić, żeby takim osobom zaproponowano grunty, właśnie te grunty związane z kończącymi się w Polsce dzierżawami dla Top Farmsu. Dlaczego nikt na to do tej pory nie wpadł? Przecież można by spróbować pogodzić dwie trudne sytuacje. Z jednej strony grunty, które wracają do nas, z drugiej strony rolnicy, którzy, nie oszukujmy się, nikt, kto ma siedlisko i gospodarstwo, nie chce nawet za pieniądze, jeżeli tam ciężko pracował i pracowali jego rodzice, nikt nie chce odejść z takiego terenu. I ja, broń Boże, nie będę mówił, że ma to zrobić, bo to jest decyzja dla każdego w sercu bardzo trudna. Natomiast ja tylko chcę powiedzieć jedną rzecz. Jeżeli zderzają nam się dwa takie wydarzenia, to może chociaż dla tych, którzy, nie wiem, którzy by chcieli cały czas być rolnikami, a w okolicy nie mają szansy, może byłby to niegłupi pomysł. Nie wiem, nie chcę tego oceniać. Chcę tylko powiedzieć, że mamy sytuację bez precedensu, bo budowanie centralnego portu jest sprawą bez precedensu. Mamy sytuację, gdzie wracają nam duże ilości gruntów, daj Boże, do Polski, żeby ktoś znowu czegoś przez przypadek nie wymyślił. Dla mnie tak naprawdę być może jest to jedno z rozwiązań, gdyby to spróbować pogodzić. Nigdy nie byłem i nie będę za przesiedleniami rolników, bo sam nie chciałbym tego w życiu przechodzić. Ale być może dla tych, którzy nie będą mieli wyjścia, Byłby to jakiś pomysł, żeby te grunty, żeby ktoś z ministerstwa, czy z rządu, czy gdzieś tam z tych ludzi pomyślał może w ten sposób. Bo ciężko jest pogodzić pewne wydarzenia. Świat zawsze się rozwijał i na całym świecie jest tak, że te inwestycje często przechodzą przez tereny rolnicze. Nie powiem, czy to dobrze, czy źle, ale każda droga, którymi jeździmy, każda autostrada, każda eska, ona przecina grunty rolne. Nieraz trafia na siedliska, na domy. Nic miłego, przecież wiemy. Ale być może jest to jakiś pomysł. Nie idealny, ale w ogóle jakikolwiek. Zastanówmy się nad tym. Z mojej perspektywy na pewno to, że grunty wracają i że mają szansę wrócić, to jest coś dobrego. Na pewno nie ma nic złego w tym, że polska ziemia powinna być zarządzana przez polskich rolników, zwłaszcza tych, którzy robią to z pasją i z sercem. Na pewno nie ma nic złego w tym, że jak umowa dzierżawy się kończy, to ktoś nie chce jej przedłużyć, bo to jest prawo rynku. A produkcja żywności już nie jest taka bezpieczna, jak była kiedyś. Pełne półki w sklepach to nie jest standard. To jest naprawdę coś, co możemy określać mianem dobrobytu, mianem dobrego przyzwyczajenia, ale nie możemy być frajerami, którzy uważają, że tak będzie zawsze. A w czasach niepewności gospodarczej na całym świecie uważam, że każdy hektar więcej we własności polskiego rolnika, który żywności nie wywiezie na statek sam po prostu i wywali jej gdzieś tam na trzecim świecie, tylko w sytuacjach kryzysowych, a może być różnie, ta żywność zostanie w kraju. Pomyślcie sobie w ten sposób, bo powiedziałem bardzo dużo, ale to jest wątek wielokierunkowy. Przeplata się wszystko razem, a nie oszukujmy się. Bezpieczeństwo żywnościowe, jeszcze raz to powiem dla tych, którzy mają inne zdanie, to nie jest coś dane nam na zawsze. Żywności nie produkuje się w sklepach, tylko na poziomie rolnictwa i żywność nie musi być nam zawsze dostępna. A przykłady licznie pomnażane w sieci pokazują, że półki nawet długości 100 metrów w sklepach potrafią być puste. Ci, którzy jedzą, nie tylko ci, którzy produkują żywność, a więc konsumenci, pamiętajcie o tym, bo was to nie obchodzi, ale nikt nie powiedział, że za rok będzie tak samo dobrze z żywnością, jak jest. Bo dzisiaj żywność jest droga i boli ona wszystkich. Ale może być tak, że żywność nie będzie droga. Może być tak, że żywności po prostu nam zabraknie. Jak nie u nas, to gdzieś w innym miejscu w Polsce. I co wtedy?
Jeśli chcesz wiedzieć, co zrobić w takiej sytuacji, jeżeli miałeś jakiś taki przypadek i nie wiedziałeś, co zrobić, albo jeżeli chcesz mieć wiedzę, jak się zabezpieczyć i jak zadziałać, gdy nie daj Boże trafi się to tobie lub twoim bliskim, to wypij ze mną tą zdalną kawę. W niedzielę o 8 rano na portalu będzie już o tym wykład. A was wszystkich na to po prostu serdecznie zapraszam. Kłaniam się nisko, Hektar Wiedzy. Do zobaczenia w niedzielę o 8 rano.